Dzień dobry.
Witamy.
To znowu my.
Harcerska brygada. No nie, Powsigirki.
Chyba tak. No dobrze. Nadszedł kolejny dzień i kolejny wyjazd. Właśnie się szykujemy na wyjazd do... Może nie powiemy?
No już tak połowa wie, bo się trochę wyklepałam.
No, w sumie tak. Generalnie, nie wiem, ci co pamiętają, to wiedzą, że planowaliśmy albo Alpy, Gruzję lub Nordkap. A finalnie
No to... No generalnie ten pierwszy od razu już był spalony. No a finalnie,
wyszła Albania.
jak to u nas bywa, często plany się zmieniają nawet w ostatniej chwili.
No.
Tak, no chyba z wyjazdu na wyjazd jesteśmy coraz bardziej zorganizowani, coraz mniej rzeczy bierzemy i coraz lepiej się pakujemy i myślę, że coraz lepiej nam to wychodzi. Więc już na ten wyjazd naprawdę bardzo rozsądnie i przemyślanie się spakowaliśmy.
Tada! Taki oto ekwipunek się pojawił, a tylko jako pokazowy, w sensie takim, że nie będziemy wszystkiego rozpakowywać. Natomiast ja mam takie piękne torby do kufrów, które dostałem od tej pani. No więc tu mam rzeczy. Tych rzeczy jest niewiele, są dwie takie torby, ale generalnie pomysł na pakowanie jest taki, że w jedną wszystkie ciepłe rzeczy, czyli jedna bluza, jedne długie spodnie,
Naprawdę jedne, jedne wystarczą.
tak? I rzeczy przeciwdeszczowe na motocykl, a w drugi wszystkie letnie rzeczy. Co do rzeczy, jakieś rady?
No jak zwykle, żeby nie zabierać ich dużo, bo to po prostu nie ma sensu. Techniczne koszulki, które szybko schną, wystarczy przeprać co 3 dni, więc naprawdę z 5 koszulek.
3 dni nosisz jedną koszulkę?
Co 3 dni przeprać, żeby robić... No.
Bo mamy 3 sztuki i codziennie jedno, tak?
Nieważne, wystarczy, że tych koszulek naprawdę zabierzemy 5 i spokojnie dajemy radę. No ja mam lepiej, bo jeszcze mogę zabrać ze dwie kiecki. Także jedną parę spodenek.
Ja się nie będę w kiecki wygłupiał.
Nie, nie.
Dobra. Tutaj mamy...
Ty masz owłosione nogi, a do kiecek muszą być ogolone.
Okay. Tutaj mamy tak zwane centrum sterowania wszechświatem, ładowarki, powerbanki i inne rzeczy.
I tutaj naprawdę warto się zaopatrzyć w jakieś dodatkowe właśnie karty, powerbanki i tak dalej, ponieważ kiedy przychodzi moment, gdzie nie mamy się gdzie podłączyć, no to tak naprawdę wykorzystujemy te rzeczy.
Tak. Co tutaj mamy? Wyjątkowo dwie torby, bo normalnie bralibyśmy jedną. Natomiast jedna jest taka kempingowo, wszystko w niej jest, czyli tym razem, jako że jedziemy w bardzo ciepłe okolice, bierzemy namiot, tylko jeden śpiwór, materac, pompkę do materaca, to wszystko. Co jeszcze tutaj mamy? Już nie pamiętam. A, o tym za chwilę. Dobra, skoro jedziemy do Albanii, to wzięliśmy również kompresor, dlatego że jak wjedziemy w jakiś taki trochę trudniejszy teren, to trzeba spuścić powietrze z opon, później je dopompować, więc kompresor jest zabrany. Dętkę nawet wzięliśmy zapasową, trochę narzędzi, jakieś takie podstawowe rzeczy. O, nawet mamy, co to jest? Może nie powiemy, niech zgadną. Dobra. Te torby spinamy pasami takimi elastycznymi, ale też wzięliśmy dwie siatki na motocykl, które się przydają czy awaryjnie, żeby zamontować jakiś bagaż, czy mokre rzeczy, które chcemy w trakcie jazdy wysuszyć.
No mi powiedziałeś, że to jest z drugiej torby.
No właśnie, to lepiej ty powiedz, bo to twoja domena.
Druga torba jedzie przede wszystkim dlatego, że gdyby uszkodzeniu uległy kufry, żeby było w co się przepakować, ale w tej torbie na tą chwilę mamy dodatkowe buty, ponieważ jedziemy w letnich. Mamy tutaj takie bardziej konkretne, nieprzemakalne. Są tutaj też,
Ochraniacze na kolana.
tak, na razie sobie jadą w torbie, jak jedziemy w gorszy teren, na pewno je założymy.
Ty, ten się z nami wybiera?
Taci, jedziesz z nami? Poszukujemy patentu na tego gościa, żeby mógł z nami jeździć. Jak ktoś ma to, <laughs> jak go spakować?
Jak go spakować? Dobra.
I co tu jeszcze? A, jeszcze narzędzia są takie.
Wzięliśmy jeden dodatkowy worek, czyli tak, mamy torbę, która jest prawie pusta i w niej jest jeszcze dodatkowy worek. Wszystko w razie W, gdyby ta pani 38 raz chciała się przewrócić i jej lewy kuferek w końcu nie wytrzymał tego wszystkiego, bo dzisiaj rano jak go montowałem, to musiałem trytkami go jeszcze dodatkowo pospinać.
Szkoda.
<laughs> My se selfie. Połamana leży, a my pyk, pyk.
Szkoda mu kasy na nowe rzeczy dla mnie, gdyby kuferki uległy zniszczeniu.
Ale będziemy gotowi, przepakujemy wszystko w torbę i możemy spokojnie jechać dalej, a kuferek zostawimy gdziekolwiek. Oczywiście to też może dotyczyć mojego kuferka, ale no, prawdopodobieństwo jest inne.
Słuchajcie, a propos rzeczy motocyklowych. Zakupiliśmy sobie ostatnio bardzo fajne ciuszki, jak one się nazywają?
Chyba meszowe.
Meszowe. Słuchajcie, są świetne, bo tkanina, z której są zrobione, naprawdę jest bardzo mocna i wytrzymała, więc w razie czego skóry nie zedrzemy. Ale z kolei ma taką siateczkę naprawdę przewiewne, nawet protektory, które są tutaj, też są całe podziurawione, więc naprawdę ten przelot tego powietrza, genialna sprawa, ze spodniami dokładnie to samo. Mamy też
Dzisiaj jest 29 stopni i oczywiście no nie jest jakoś bardzo chłodno w tym, ale spokojnie można jechać tak, jakby się jechało w krótkim rękawku.
no, zupełnie inna bajka, inna przyjemność jazdy niż w tych takich normalnych, tradycyjnych ciuchach, które mamy na co dzień.
Ale co my zrobimy, jak będziemy przejeżdżali przez, no w Albanii będzie ciepło, ale będziemy jechali przez Węgry i nagle się zrobi 15 stopni.
No i tutaj powstał dylemat, bo zastanawialiśmy się, czy warto na te 2-3 dni brać dodatkowo komplet ciuchów tych grubszych. No i wpadliśmy na znowuż pomysł, który zobaczymy, jak na trasie się sprawdzi. Wzięliśmy do tego kompletu sobie ciuchy przeciwdeszczowe, czyli tak zwane gumy, które chronią i przed deszczem, ale też przed wiatrem. W związku z tym, jak będzie chłodno i deszczowo, pod te ciuszki założymy jakieś grubsze bluzy, a na nie założymy gumy.
Taki patencik.
Zobaczymy, jak się sprawdzi. Myślę, że od wiatru, chłodu i deszczu ochroni.
No. I co? I chyba tyle. My ruszamy w trasę. Zachęcamy Was do oglądania, do subskrybowania. Dobra.
No to słuchajcie, jeszcze przed drogą jedną rzeczą się podzielimy, a może Kuchnia bez Poruty się nią podzieli. Jak zapakowała się Kuchnia bez Poruty na ten wyjazd?
Pycha.
Parę wyjazdów musieliśmy przebrnąć albo może przemęczyć się, żeby dojść do perfekcji, jak zapakować nasze jedzenie, ale też naszą kuchnię polową. Jak już wszyscy znają, albo większość przynajmniej, ten mój kuferek magiczny zwany lodówką. Tutaj mamy jedną taką torbę termiczną, w której mamy konserwy, szynkę, chrzan, masełko, czyli te wszystkie produkty spożywcze. Ona jest niby mała, ale naprawdę bardzo pojemna. Jakbyście chcieli zobaczyć, ma tutaj dwa miejsca. Jest szyneczka, masło, konserwa, smalczyk, jeszcze oczywiście jakieś warzywko. I ma też drugą kieszeń, jeszcze bardziej pojemną. Może się uda. Proszę bardzo. I tutaj znowuż kolejne konserwy w tym pudełeczku, fajnie zamykanym, czyli nie przepuszcza, pomidorki. To wszystko mieści się w tym kuferku. Jeszcze spokojnie dużo miejsca na to, gdyby się zechciało coś tam po drodze jeszcze dokupić. I uwaga, drugi kuferek. I to jest w ogóle najnowszy patent. Zawsze mieliśmy problem z deskami, nożami, kafeterkami, menażkami, kubkami, bo to wszystko trzeba było gdzieś tam przekładać, nosić. Problem był. Słuchajcie, zobaczcie, ten kuferek, który idealnie pasuje do tego centralnego kuferka, mieści wszystko. Cukier, mleko, sztućce, kafeterkę, kubki, menażki, kawę, deseczkę do krojenia, czyli wszystko to, co jest potrzebne, aby po prostu ten posiłek przygotować. Tam jest też butla z gazem. I druga część kuferka, w której są oczywiście przygotowane przez nas wcześniej klopsiki, bigosik. Mamy też swój chleb, także kuchnia polowa, słuchajcie, pod ręką. W jednej ręce kuchnia, w drugiej jedzonko i działamy. I oczywiście na tyle kuferka, jak zawsze przywieszona siatka, a w niej na tą chwilę sałata. Ale znajdują się tam czasami inne warzywa też.
No i czasami pytacie, jak się pakujemy. Te torby już pokazywaliśmy, wszystko jest w środku, torba jest zapięta, ona jest o tyle fajna, że jest wodoszczelna i ma tutaj takie ściągacze, które powodują, że jest oczywiście mniejsza w momencie, gdy ją kładziemy. Pasażera nie mam, bo pasażer jeździ sam, więc mamy dwie, nie wiem, linki, tak to nazwijmy. Bardzo polecamy, już ładnych parę lat je używamy. One się nazywają Rock. Tak, takich linek używamy, które zaciągają się bardzo prosto. 2, 3 ruchy, gotowe. Robię to samo z drugiej strony.
Cyk. Raz, dwa, trzy. Możemy jechać. Generalnie na stacji tylko wystarczy po przejechaniu tam iluś kilometrów poprawić to wszystko. A bezproblemowy sposób pakowania.
Torby Helda.
Aczkolwiek w tych torbach przydałby się odpowietrznik, który powoduje, że jak się ją roluje, to powietrze wychodzi boczkiem. Zacznij. Dobra. Pytacie czasami, czemu wybieramy taki, a nie inny namiot albo taki, a nie inny materac. No to chcemy nakręcić chociaż parę minut tego, czym się kierujemy, jak go wybieramy.
Okej, no to zaczynamy.
Generalnie zaczniemy od materaca. Ten materac jest o tyle fajny, że bardzo szybko się pompuje i bardzo szybko się spuszcza powietrze z niego. Dlatego, że tutaj ma wylot taki, że odkręcamy tylko i dosłownie, zobaczcie, 30 sekund nie ma powietrza w materacu.
Mamy tutaj taki jeszcze jeden patencik, nie wiem czy widać, ale jest założone prześcieradło z gumką. Bardzo przyjemnie wtedy na takim materacu się śpi. Dzisiaj wypróbujemy, żeby nawet tego prześcieradła nie ściągać, tylko złożyć go razem z materacem, to też usprawni nam potem rozkładanie i składanie. Ten duży otwór do spuszczania powietrza tutaj gra dużą rolę.
Założę się, że w minutę jestem w stanie spuścić powietrze, a w kolejną minutę go złożyć.
I powietrze w zasadzie wypuszczone. Składamy jeszcze na 4 i...
Robimy wszystko w namiocie, żeby materac był czysty od spodu. No chyba że jest sucho na zewnątrz, no to wtedy <clears throat> możemy go wyjąć.
No ale umówmy się, przy takim spuszczaniu naprawdę, no, nawet w namiocie nie jest to uciążliwe.
Naprawdę żeśmy kilka materacy przetestowali, zanim trafiliśmy na taki, który odpowiada naszym wymaganiom i który naprawdę, jak widać, chwilę, moment jest no, z powrotem do schowania.
Może nie jest najlżejszy, ale na motocyklu nie ma takiego ogromnego znaczenia. Zwinięty. Materac dwuosobowy, komfort, Decathlon. Chyba najprostsze, najtańsze rozwiązanie. 160 zł?
130 chyba nawet.
139 pewnie. Gabarytowo taki. Dobra, teraz namiot, bo tu najwięcej jest pytań. Przetestowaliśmy trochę namiotów. Ten to jest Fjord Nansen Tordis 2. Dwuosobowy, ale jest na tyle fajny, że dużo miejsca jest w środku, co zawsze pozwala na zmieszczenie 120 cm materaca. Plus zostaje jeszcze trochę miejsca na kaski, ciuchy motocyklowe, inne rzeczy, które gdzieś tam są potrzebne. To zrobiliśmy tylko po to, żeby wysechł materac, namiot w tej chwili.
Dlaczego wybraliśmy właśnie taki namiot? Zobaczcie, w jakim tempie się go składa. Może nie jest najtańszy, bo ten mały dwuosobowy namiot kosztuje około 900 zł, więc umówmy się, można dostać tańsze.
Około 900.
Natomiast słuchajcie, składanie, zobaczycie, nie zdążę chyba powiedzieć wszystkiego, a on już będzie złożony. Co jest ważne, tropik jest razem z tą podbitką, czyli to też ułatwia znacznie sprawę. Jest lekki, jest mały. Te wszystkie rurki, które teraz widzicie, które Dawid składa, one też są od razu połączone, więc gdzieś tam nie walają się z kąta w kąt. Po złożeniu też gabarytowo zajmują bardzo, bardzo mało miejsca.
I rurek, nieco najważniejsze, nie trzeba przetykać przez tropik namiotu, co zawsze zajmuje dużo czasu i jest denerwujące.
Tak, także złożenie rurek, chwila, moment, potem wystarczy tylko to, co już leży na ziemi, złożyć się na pół, na pół zwinąć i tak naprawdę, no nie mierzyłam czasu, ale zaraz, zaraz zobaczymy.
Zaraz.
Myślę, że w 3 <laughs> minutach, czyli podobnie jak materac, jesteśmy w stanie to zrobić. Także tak naprawdę
Tropik do środka, namiot na pół, a we dwójkę jak robimy, to druga osoba robi z tej strony na pół. Ciach. Oczywiście jest teraz mokry, no bo robimy to w górach, ale
tego nie widać. <laughs> Zresztą nie ma to znaczenia, bo go będziemy rozkładać dzisiaj znowuż, więc będzie sech nam, nie? No i mamy minuta 47, także łącznie z włożeniem, słuchajcie, w ten czarodziejski woreczek 2 minuty i mamy złożony namiot.
no i gotowy.
No dokładnie 2 minuty.
Myślę, że jak potrenujemy, to zejdziemy do półtory.
Także oczywiście, jeżeli mamy dużo czasu, nie spieszymy się aż tak bardzo, natomiast kiedy wiemy, że ten czas jest ograniczony, naprawdę całe biwakowanie jesteśmy w stanie ogarnąć w 15 minut.
To nawet nie chodzi też o czas, tylko też o łatwość. Jeżeli robimy to codziennie, to naprawdę
Tak, także jeżeli wybieracie właśnie taki sposób podróżowania, że codziennie ten namiot trzeba składać, rozkładać, to na pewno ten namiot jest dobrą opcją.
namiot, dwa śpiworki, matera. Wszystko wędruje do żółtej torby.